Mamy dwudniowy scrabblowy zawrót głowy. Trwają 15. Jubileuszowe Ogólnopolskie Mistrzostwa Jaworzna w Scrabble. Na dokładkę towarzyszą tym mistrzostwom 5. Ogólnopolskie Mistrzostwa Jaworzna w Scrabble dla nauczycieli i instruktorów. Nad całością udanie czuwa organizator Miejskie Centrum Kultury i Sportu. Wydarzenie dzieje się w hali widowiskowo-sportowej organizatora. Gra 49 zawodników, w tym 11 nauczycieli. Zgłosiło się 10 jaworznian. Skoro to już 15. mistrzostwa, to pewnie wpisały się na dobre na scrabblową mapę Polski.
Turniej w Jaworznie ma swoją już historię. Są to 15 zawody. Zawody może nie są to prestiżowe, bo nie zaliczają się do grona turniejów Grand Prix, natomiast ponieważ wiemy, jaka jest sytuacja w Polsce, na świecie związana z wirusem, więc tych turniejów nie odbywa się teraz dużo i tak jest to jeden z niewielu w tym roku.
Na jaworznickich mistrzostwach pojawił się dwukrotny mistrz Polski. Pytamy więc o jego autorską metodę na sukces.
Trzeba przede wszystkim jeździć na turnieje, grać dużo w Scrabble. Już teraz od jakiegoś czasu troszkę mniej mam czasu, to może mniej gram, ale jakby to jest podstawa. No i trzeba uczyć się słów, <laughs> tak.
Trzeba mieć świetną pamięć chyba.
No raczej tak, ale bardziej się liczą takie zdolności takiego kombinowania, takie matematyczne powiedzmy, że rozważania, co jest lepsze, co gorsze, analizowania. Więc jakby w Scrablach to się liczy, nawet bo tak pozornie się może wydawać, że poloniści tacy to by byli w to dobrzy, ale właśnie, znaczy też to jest jakby gra dla wszystkich, więc też są dobrzy, ale raczej jednak dominują takie umysły ścisłe.
Oczywiste, każdy gracz w Scrabble zapewne ma genialną pamięć do słówek. Laik może sądzić, że przed zawodami taki gracz czyta słowniki i encyklopedie. Jak się okazało, niekoniecznie.
Przygotowywanie jest głównie przez praktykę, przez rozgrywanie partii, bądź też taki trening scrabblowy, który jest dostępny na stronie Polskiej Federacji Scrabble. Jest dostępna aplikacja Aerolit bodajże, gdzie można ćwiczyć umiejętności anagramowania wyrazów. No, można wybrać 3, 4, 5, 6, 7 literowych i tak dalej, lub układać wyrazy z podanego zestawu.
Gdyby ktoś poczuł niespodziewanie scrabblową pasję, oto parę uwag dla początkujących.
Myślę, że ważną rzeczą jest to, żeby mieć już na samym początku taką bazę słownictwa, czyli na pewno większą szansę na dobrą grę mają osoby, które dużo czytają książek, mają ten zasób słownictwa bogaty, ale ważną rzeczą jest to, żeby traktować to jako zabawę, tak? Czyli uczymy się, gramy czasami z dziećmi na przykład, wykorzystujemy wolny czas, no i po prostu staramy się Grać bawiąc się i ucząc, tak? Przy okazji ważną rzeczą na samym początku też jest poznanie tych zasad podstawowych, żeby nie robić takich różnych byków, jak tam wymiany blanka i tak dalej, to się czasami zdarza. I to, żeby po prostu poznać te podstawowe, my to nazywamy zawsze dwójki i trójki, czyli cała lista dwójek i trójek, bo to są Czyli słów dwu- i trzyliterowych, które są bardzo ważne, szczególnie w końcówkach, kiedy trzeba czasami dokładać po jednej literce i tworzymy takie malutkie słowa.
Dwójek i trójek, czyli? W jaworznickich mistrzostwach obok trzech pierwszych miejsc nagrodzeni też zostaną m.in. najlepszy senior zawodów, najlepszy junior, najstarszy uczestnik, najmłodszy uczestnik, najlepszy debiutant i najlepsza kobieta. Najlepszego mężczyzny się nie nagrodzi. Trudno. Ponoć scrabblistom należy życzyć, by wszystko szło pięknie, literki były cudowne, a plansza doskonale się układała. Niech więc tak będzie.